Można biegać, tańczyć, zwiedzać, spacerować. Polacy mają wiele sposobów na obchodzenie Święta Konstytucji trzeciego maja i świętowali tak, jak umieli, najlepiej i najradośniej.
Polonez królował dzisiaj w Pyrzycach, nieopodal Szczecina.
Mieszkańcy Pyrzyc zawsze chętnie biorą udział w takich przedsięwzięciach. Są przyzwyczajeni do tego, że Pyrzyce słyną z folkloru i zawsze chętnie biorą udział razem z nami w takich wydarzeniach.
Kto wie, być może w Pyrzycach narodziła się dziś nowa, lokalna tradycja.
Pyrzycki zespół pieśni i tańca dosłownie porwał do tańca mieszkańców. Relacja Karoliny Skiby.
Takiemu zaproszeniu odmówić nie sposób. Polonez niósł się po mieście, a z nim ogromna radość. Takie świętowanie to jest to, zapewniali zadowoleni i roztańczeni pyrzyczanie.
Pierwszy raz takie coś w Pyrzycach się organizuje i rewelacja, fajnie, super.
Świetny pomysł, mam nadzieję, że nie pierwszy, nie ostatni raz.
Wśród tańczących sąsiedzi, znajomi, przyjaciele i gwiazdy. Oko naszej kamery wypatrzyło wokalistkę zespołu Tulia.
Bardzo miło jest świętować z ludowym akcentem to piękne narodowe święto. Jestem bardzo zadowolona, że właśnie u nas w Pyrzycach jeszcze bardziej serce się raduje.
To pomysł zespołu pieśni i tańca Pyrzyce, bo chodzi o to, by ten szczególny dzień świętować wspólnie.
Mieszkańcy Pyrzyc zawsze chętnie biorą udział w takich przedsięwzięciach. Są przyzwyczajeni do tego, że Pyrzyce słyną z folkloru i zawsze chętnie biorą udział razem z nami w takich wydarzeniach. Polonez jest to jeden z najprostszych tańców narodowych, więc wszystkim poszło świetnie.
Było naprawdę bardzo gorąco, wszyscy się zaangażowali, e, było dużo przypadkowych osób, które może pierwszy raz nawet w życiu tańczyły e, poloneza. Cieszymy się i mamy nadzieję, że taka tradycja się u nas tutaj e, zagości.
Pyrzyce, Karolina Skiba, T V P trzy Szczecin.